Na przykładzie tego zadania omówię typowe dziesięć operacji związanych z obrotem towarami. Od zakupu przez reklamację i sprzedaż. Zapraszam do oglądania. Zadanie jest rozwiązane. Jeśli jednak potrzebujesz zrozumieć, skąd się biorą poszczególne zapisy, to zapraszam do oglądania tego nagrania do końca. Spółka Płaszcz z ograniczoną odpowiedzialnością z Torunia, prowadząca sklep odzieżowy, dokonała sprzedaży trzeciego lutego stu sztuk kurtek po sto pięćdziesiąt złotych za sztukę. Cena netto. Koszt zakupu jednej kurtki wynosi dziewięćdziesiąt złotych. czternastego lutego jeden z klientów zareklamował jakość jednej kurtki. Reklamacja została uznana za uzasadnioną przez spółkę, która dokonała zwrotu pieniędzy za reklamowany towar. Przychody ze sprzedaży towarów sto sztuk po sto pięćdziesiąt złotych, czyli piętnaście tysięcy. Wartość sprzedanych towarów według cen zakupu to jest sto sztuk, każda po koszcie zakupu dziewięćdziesięciu złotych, czyli dziewięć tysięcy. A zareklamowany towar według ceny sprzedaży to jedna kurtka po sto pięćdziesiąt złotych, czyli wartość sto pięćdziesiąt złotych. Saldo poszczególnych kont bankowych wybranych aktywnych kont, jak kasa, należności od odbiorców czy rachunek bankowy, są podane obok, a operacje wymienione mają każda swój numer, dokument księgowy, w oparciu o który następuje księgowanie, treść oraz kwota. Teraz omówię konkretne po kolei operacje. Operacja pierwsza, P Z, przyjęcie zewnętrzne. Przyjęto do magazynu zakupione towary w kwocie piętnastu tysięcy złotych. Oznacza to, że na koncie rozliczenia zakupu po stronie kredytowej wpisujemy wartość tej P Z-ki, by po stronie debetowej na koncie aktywnym, gdzie zawsze po tej stronie mamy zwiększenia, dopisujemy kwotę piętnastu tysięcy złotych. Dwójka. Faktura V A T. Zaksięgowano sprzedaż kurtek na piętnaście tysięcy. To jest nasza sprzedaż, a więc rosną nam na koncie wynikowym przychody ze sprzedanych towarów po prawej stronie kredytowej kwota piętnaście tysięcy i z tego tytułu powstaje nam należność od odbiorców, gdzie tu jest saldo oczywiście początkowe. Do tego dopisujemy dodatkową pozycję tych należności od odbiorców wynikających z operacji numer dwa. Operacja numer trzy, wyciąg bankowy. Otrzymano zapłatę za sprzedane towary w wysokości piętnastu tysięcy złotych. Jeżeli wyciąg bankowy to konto, rachunek bankowy czy też bieżący.
To jest konto aktywne, tu jest stan początkowy, dopisujemy dodatkowe trzy oper-, z operacją numer trzy piętnaście tysięcy i ta kwota piętnastu tysięcy staje się podstawą, która do nas dotarła, na zmniejszenie dotychczasowych tu należności i wyksięgowanie tej kwoty po prawej stronie kredytowej. Operacja numer cztery to W Z K, wydanie zewnętrzne. Wydano sprzedane towary i zaksięgowano ich koszt zakupu w wysokości dziewięciu tysięcy złotych. Wyksięgowano towary, a więc na koncie aktywnym towary po stronie kredytowej mamy wyksięgowanie i uznanie tej pozycji dziewięciu tysięcy jako wartość sprzedanych towarów, czyli na koncie kosztowym ewidencjonujemy wartość sprzedanych towarów, uznając je jako koszt. Piątka. Faktura korygująca. F K. Uznano reklamację klienta i skorygowano przychody o sto pięćdziesiąt złotych. A więc z piętnastu tysięcy tutaj zarejestrowanych z operacją po lewej stronie debetowej zmniejszamy na koncie przychody ze sprzedaży dotychczasowe przychody na piętnaście tysięcy i tą kwotę będzie to kwota do rozliczenia, czyli jest zaewidencjonowana na tą chwilę jako pozostałe rozrachunki, gdzie możemy ewidencjonować również takie płatności, ogólnie nazwijmy zobowiązania lub należności um, uzupełniające, bym tak to nazwała. Operacja szósta. Kasa wyda, K W. Zwrócono klientowi pieniądze za reklamowany towar w wysokości stu pięćdziesięciu złotych. Oznacza to, to, że jeżeli to było pewne zobowiązanie, to my je wyksięgowujemy po stronie debetowej, związane właśnie z tą reklamacją, i wypłacamy z kasy, czyli z konta aktywnego, kwotę stu pięćdziesięciu złotych. Operacja siódma. Polecenie księgowania. Wyksięgowano koszt zareklamowanego towaru o wartości dziewięćdziesięciu złotych. Oznacza to, że ten koszt sprzedanych produktów jest wyksięgowany o dziewięćdziesiąt złotych zmniejszony i uznajemy to jako pozostały koszt operacyjny. Operacja ósma to P K, polecenie księgowania. Przeniesiono przychody ze sprzedaży na wynik finansowy. Przychody ze sprzedaży wynosiły piętnaście tysięcy, ale zostały skorygowane o sto pięćdziesiąt złotych, a więc liczymy, jaka jest saldo, czyli taka różnica już ostateczna, i wynosi ona czternaście tysięcy osiemset. I ta kwota po stronie debetowej dopisana dla równowagi lewej i prawej strony, wyksięgowana tu z lewej strony, pojawia się na koncie rozliczeniowym wynik finansowy, koncie w ogóle wynikowym, po prawej stronie, gdzie zawsze ewidencjonujemy zawsze wszystkie możliwe przychody.
Operacja dziewiąta to przeniesienie kosztu zakupu sprzedanych towarów na wynik finansowy. Jest kwota na osiem tysięcy dziewięćset dziesięć złotych, a to znowu analogicznie jak przy przychodach, kwestia wyliczenia, je, jaka jest wartość już ostatecznie netto po tej korekcie o dziewięćdziesiąt złotych wartości sprzedanych towarów, a więc liczę różnicę między poniesione koszty minus ta korekta i ta kwota po prawej stronie pojawia się równolegle na koncie wyniku finansowego po stronie debetowej. Operacja dziesiąta to faktura V A T. Otrzymano fakturę za zakupione towary w wysokości czternastu tysięcy złotych. Oznacza to tyle, że jeżeli my otrzymaliśmy fakturę, to ta, e, kwota, e, na pewno na koncie rozliczenia zakupu stanowi uzupełnienie do dostarczonej wcześniej P Z-ki, czy tam wystawionej P Z-ki i ta kwota stanowi dla nas z drugiej strony zobowiązanie do uregulowania na koncie rozrachunki z odbiorcami. Kwota czternaście tysięcy. Jednak, jak tu widać, mamy, oczywiście wszystkie operacje są zaksięgowane i mamy różnicę między wartością faktury a wartością P Z-ki. Takie różnice jak najbardziej mogą wystąpić. Bonusowo w tym filmiku pokazuję, że jest możliwość wyznaczenia, mm, pewnej brakującej kwoty, czyli różnicy, tu akurat przykładowo na tysiąc złotych. Ta operacja miałaby numer kolejny jedenasty i dotyczyłaby odchyleń od cen ewidencyjnych towa-, na towarach, co oznacza, że ten tysiąc pojawiłby się na dodatkowym koncie odchylenia od cen ewidencyjnych towarów i jeżeli ta brakująca kwota do zamknięcia tego konta tysiąc złotych byłoby tu po lewej stronie, to na tym dodatkowym koncie pojawiłoby się po stronie prawej. Wszystkie operacje są zaksięgowane. Omówiłam również dodatkowo odchylenia od cen ewidencyjnych towarów. Można jeszcze zawsze wspomnieć, że występuje tutaj różnica między wartością przychodów a wartością poniesionych kosztów i różnica między tymi dwoma stanami byłaby tak zwanym saldem końcowym, tutaj generowanym zyskiem. Jeżeli przychody są większe od kosztów, no to naturalnie mamy zysk w przedsiębiorstwie. Tu takiej operacji my nie mamy, ale wstępnie mogę jak najbardziej o tym wspomnieć na sam koniec. Wszystkie filmy, które nagrane są tutaj na YouTube, są dla Was. Jeżeli macie jakiekolwiek uwagi, piszcie w komentarzach. Ja, jak będę miała możliwość, to na pewno na taki komentarz odpiszę. Wszelkie uwagi jak najbardziej mile widziane. Zapraszam do oglądania i korzystania z tych wszystkich możliwych filmów, które są na YouTubie na moim kanale. Pozdrawiam.